I bunt Jedi został stłumiony. Pozostali Jedi będą bezwzględnie ścigani i zwyciężeni. Zamach na moje życie pozostawił mnie okaleczonym i oszpeconym.
No nie da się ukryć, gościu.
Ale zapewniam was, moja wola nigdy nie była tak nieugięta. Dla zapewnienia bezpieczeństwa i ciągłej stabilności Republika będzie przekształcona w pierwsze galaktyczne imperium
Co się stało? Nic tak. Galaktyczne Imperium?
dla niezagrożonego i bezpiecznego społeczeństwa. Tak!
I co, dalej nie wierzysz, że są zaprogramowani?